Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chrystus stoi przed sądem. Człowiek sądzi Boga. Zarzuty oskarżające nie są prawdziwe. Piłat wie o tym bardzo dobrze. Nie znajduje w nim żadnej winy. W czasie sądu Chrystus odpowiada tylko w obronie prawdy. W swojej obronie milczy. To nie jest milczenie pogardy czy wyższości. Chrystus jasno widzi miłość, nędzę, strach, tchórzostwo człowieka, który go sądzi. Widzi żałosny gest umycia rąk na znak zrzucenia z siebie odpowiedzialności za wyrok śmierci, któremu boi się zdecydowanie przeciwstawić, a równocześnie słyszy postawione bez czekania na odpowiedź pełną niepokoju pytania zagubionego człowieka. A cóż to jest prawda? I w momencie, gdy ważą się losy jego życia, Chrystus zamiast walczyć w swojej obronie, osłonić się przed oszczerczymi zarzutami, osłania sądzącego go człowieka zasłoną swojego miłosierdzia milczenia.
On Ciebie wesprze Otcem.
Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na swe ramiona. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Jak to możliwe, że Ty wziąłeś ten krzyż, poszedłeś, wiedząc, że Cię do niego przybiją? Ja tego nie rozumiem. Ja tak nie umiem. Ja chciałbym tak umieć w drobnych rzeczach wybaczyć moim znajomym w pracy, moim dzieciom, które mnie strasznie denerwują. Chciałbym wybaczyć ludziom, którzy czasami coś złego na mnie powiedzą.
Ja tego, Panie, nie rozumiem i proszę Cię, abyś pomógł mi zrozumieć, co to znaczy wziąć krzyż. Ja nie chcę cierpieć, ja nie chcę chorować, ale wiem, że zbawienie przyszło przez krzyż i zarazem, żeby Ciebie naśladować, to trzeba wziąć swój krzyż. Naucz mnie, Panie, wziąć swój krzyż.
Stacja trzecia. Pan Jezus po raz pierwszy upada pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Jezusa męka jest przede wszystkim straszliwą udręką duchową, dotkliwszą nawet niż cierpienie bolesne. Boso, z koroną cierniową na głowie, z krzyżem na ramionach, odbyłeś, Jezu, ostatnią swą drogę. Zrosiłeś ją krwią i łzami, naznaczyłeś krwawymi śladami, upadając pod ciężarem krzyża na twardy bruk. Wiemy, że przyczyną tego upadku nie był ciężar krzyża, ale nasze grzechy. Panie Jezu, tak mi przykro, że leżysz na ziemi, przygnieciony ciężkim ramieniem krzyża. Czy nie ma wśród tłumu nikogo, kto Cię podniesie? Kto Ci pomoże? Krzyż, który niosę, przygniata do ziemi. Bolą mnie plecy, pokaleczone podczas biczowania. Z głowy poranionej koroną cierniową płyną stróżki krwi. To boli, ale jeszcze bardziej bolą mnie grzechy, którymi Cię obrażamy. Czy moje grzechy bolą Cię bardziej niż krzyż?
Daj Panie Maryjo, Syna podanie, uproś sercom zmartwychwstanie, Ojcu wierzę, daj Panie Maryjo, dawna Polski Maryjo, Ty za nami przemów słowo Maryjo, jej w opiece naród cały, który żyje dla Chwały, niech rozwija się wspaniały Maryjo. Miej w opiece naród cały, który żyje dla Twej chwały. Niech rozwija się wspaniały Maryjo.
Widziała i nie mogła mu pomóc. Niczego dla niego uczynić. Ona matka, najbliższa mu ze wszystkich ludzi. Towarzyszy synowi z daleka. Po prostu jest. W pewnym momencie matka i syn wymieniają spojrzenia. To wszystko. Bezsilna, milcząca obecność, ale oboje wiedzą, że obecność to też miłość. Ta obecność Maryi na krzyżowej drodze staje się czymś więcej jeszcze niż miłość. Matka Boża zostaje na niej włączona w tajemnicę miłosierdzia jej Syna. Rezygnując ze swych normalnych, przysługujących jej praw macierzyńskich, staje się Matką Miłosierdzia. Tak trudno nam przyjąć, że miłosierdzie niesie z sobą najczęściej te właśnie rezygnacje.
Poniosę wszystko, jeśli będziesz ze mną zawsze ty.
Stacja piąta. Szymon z Cyreny pomaga nieść krzyż Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Pan Jezus powiedział do świętej Faustyny: Córko moja, jeżeli przez Ciebie żądam od ludzi czci dla mojego miłosierdzia, to Ty powinnaś się pierwsza odznaczać tą ufnością w miłosierdzie moje. Żądam od Ciebie uczynków miłosierdzia, które mają wypływać z miłości ku mnie. Miłosierdzie masz okazywać zawsze i wszędzie bliźnim. Nie możesz się od tego usunąć ani wymówić, ani uniewinnić.
To weź swój krzyż na każdy dzień i chodź ze mną zbawiać świat. Kolejny już wiek. Jeżeli chcesz mnie naśladować, to weź swój krzyż na każdy dzień i chodź ze mną zbawiać świat. Kolejny już wiek.
Jezu, za boleść, cierpisz w ostrej koronie, twarz najświętsza zakrwawiona.
Stacja 13. Pan Jezus, ciało Pana Jezusa zdjęte z krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Przez krzyż i mękę swoją świat odkupił.
Zdejmują Jezusa z krzyża i składają na rękach matki. Jego ciało nosi ślady męki. Za 3 dni zmartwychwstanie, lecz ślady męki na jego ciele pozostaną. Będzie się ukazywał z przebitymi rękami i nogami. Do Tomasza powie: podnieś rękę i włóż ją do mego boku i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym.
Gdzie Bóg król świata całego dokonał życia swojego. Gdzie Bóg król świata całego dokonał życia swojego. Krzyżu Chrystusa bądźże pochwalony, na wieczne czasy bądźże pozdrowiony. Ta sama krew cię skropiła, która nas grzechów obmyła.
Stacja 14. Ciało Pana Jezusa złożone do grobu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Matka i najwierniejsi przyjaciele złożyli ciało Twoje, Panie, do grobu. Tylko na 3 dni. Pogrzeb Twój był tylko przejściem przez wieki. Przejściem, którym wytyczyłeś ostatni odcinek drogi człowieka ku życiu wiecznemu.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam. Czuwam.